Tam świeci policja. Tam świeci księżyc. A tutaj świeci Enfitnix. Ja teraz nagrywam to kamerą z telefonu, ale myślę, że bardziej bardzo dobrze widać. To jest największa moc. Generalnie naprawdę świetnie świeci, naprawdę fajna lampeczka. Ja teraz tylko i wyłącznie testuję ją na mieście, ponieważ nie idzie nigdzie tam na te moje błotniste tereny wjechać, ponieważ jest takie bagno, że masakra. Niestety, jak to z tego typu lampką, niby odcięcie jest, niemniej w stu procentach niestety nie jest to S T V Z O, czyli jak staniemy na wprost, trochę potrafi oślepić. Zresztą widać odblaski na kamerze, więc generalnie nie jest źle, naprawdę bardzo dobrze się zapowiada. Jeszcze Wam puszczę tryby inne na szybko. Błyski. To jest pierwszy tryb. Ja na tym trybie jechałem przez osiedla, naprawdę bardzo fajnie się jedzie. Drugi i trzeci i czwarty. Dobra, tyle, cześć.